Książka Terapia dla duszy autora Joël Pralong. WSTĘP. Diament w błocie. Szok w zetknięciu się z chorobą psychiczną. W białym fartuchu pielęgniarza przekraczam jako praktykant próg szpitala psychiatrycznego z ciekawością, a jednocześnie obawą przed tym, co zastanę w drzwiach z napisem Oddział zamknięty psychogeriatrii. To coś w rodzaju ostatniego stadium przed konaniem. Po kilku tygodniach przyswajania teorii zaczynam praktykę w tym przedsionku śmierci. Pierwsze kroki kieruję do salonu, w którym roztacza się przede mną niesamowity widok. Jakieś 20 osób w podeszłym wieku tkwi skulonych w głębi wielkich, miękkich foteli ustawionych rzędem jeden obok drugiego. Są przywiązani do oparć lub półłokietników skórzanymi paskami, które chronią ich przed upadkiem. Większości z nich zwisa z nosa sonda geriatryczna umieszczona w przełyku. Przy każdym karmieniu opiekun wkłada do sondy lejek, przez który wlewa kleisty płyn, zdaje się bogaty w proteiny. Pozostali są karmieni łyżeczką. Każdy pacjent przebywający na tym oddziale wymaga stałej opieki. Żaden nie jest samodzielny. Obłożnie chorzy są przykuci do łóżek, a ich ciała pokrywają odleżyny, niekiedy tak głębokie, że sięgają aż do kości. Czas, który pozostał im na tej ziemi, zależy od podawanego dożylnie płynu, który sączy się powoli przez kroplówkę. Większość z pacjentów wskutek demencji wywoływanej starzeniem się komórek mózgowych lub zaburzeniami naczyniowymi zupełnie straciła kontakt z rzeczywistością. Porozumiewanie się z nimi stało się w zasadzie niemożliwe. Opiekun musi bardzo się starać, by poprawnie odczytać, co oznaczają ich krzyk, szloch, drżenie kończyn albo wielkie poruszenie. Co w ten sposób wyrażają, jaką potrzebę, jakie cierpienie. Zabiegi pielęgnacyjne, opatrywanie ran i odleżyn, czyli w żargonie środowiskowym tak zwany nursing, zajmują znaczną część dnia.
Po wejściu na ten oddział po raz pierwszy w listopadzie 1975 roku byłem tak wstrząśnięty, że oniemiałem. Czułem się kompletnie bezradny wobec takiego ogromu cierpienia. Nie mogę znieść krzyków bólu, lęku, szaleństwa w przegrzanej, cuchnącej atmosferze panującej w salach. Pomyślałem, że Bóg zapomniał o tej części ludzkości. A gdyby coś podobnego przydarzyło się kiedyś mnie, moim rodzicom albo znajomym, nie, nie zagrzeją tu miejsca, to nie dla mnie. Chcę odejść, uciec stąd, zająć się czymś innym, wybrać lepszy zawód. Na oddziałach psychiatrycznych dla dorosłych spotykam ludzi cierpiących na głęboką depresję lub stany lękowe, niedoszłych samobójców, często młodych pacjentów zniszczonych przez alkohol lub narkotyki. Potem, za drzwiami bez klamek, odkrywam świat kompletnie oderwany od rzeczywistego. Świat ludzi cierpiących na psychozy. Stykam się tam z chorobami psychicznymi w pełnym tego słowa znaczeniu i mówiąc dosadniej, ze wszelkimi odmianami szaleństwa. Na zamkniętej przestrzeni, przypominającej więzienie, pacjenci uznawani za niebezpiecznych są pod stałym nadzorem. Stykam się zwłaszcza ze schizofrenikami, paranoikami i melancholikami. To dziwny i niepokojący świat, w którym rzeczywistość nabiera barw tego, co odczuwają pacjenci, stając się projekcją ich przewidzeń i urojeń. Na przykład jeden z pacjentów widzi wokół siebie samych wrogów, których trzeba zniszczyć. To jest groźny pacjent, który w każdej chwili może brutalnie zaatakować. Innego pacjenta, wyznawcy judaizmu, trzyma przy życiu przekonanie, że jest prawdziwym Mesjaszem, którego oczekuje naród żydowski. Najmniejsze podważenie tego przekonania w mgnieniu oka doprowadza go do takiej furii, że zaczyna niszczyć wszystko, co napotyka na swojej drodze. Inny pacjent, tkwiący w chorobliwym lęku, cały czas próbuje rozbić sobie głowę, waląc nią w ścianę albo udusić się za pomocą tego, co mu wpadnie w ręce. Ten dziwny, chory świat napawa mnie niepokojem. Brutalnie zderza mnie z moimi własnymi ograniczeniami i skończonością.
Po raz pierwszy odkrywam nicość stworzenia. Kiedy człowiek traci to wielkie dobro, jakim jest zdrowie, to co mu pozostaje? Kim się staje? Środowisko psychiatryczne obnaża mnie. W pacjentach, niczym w lustrze, odbijam się ja sam, moje zranienia, braki, problemy osobiste. Tylko co z tym zrobić? Medycyna szpikuje chorych lekami, które mają złagodzić lęki, nie wspominając o niektórych agresywnych metodach, takie jak elektrowstrząsy. Ale sedno problemu pozostaje nierozwiązane. Stosowane środki są niewystarczające. Bóg wielki nieobecny. Wykłady prowadzone przez doświadczonych pielęgniarzy i lekarzy psychiatrów nie odpowiadają na moje egzystencjalne pytania i niepokój. Panujący w tamtych czasach freudowski klimat, prowadzący człowieka do splotu instynktów i popędów wymagających zaspokojenia, napawa mnie niechęcią. Powieść Jean-Paul Sartre Mdłości dokładnie opisuje uczucia, jakie mną miotają. Wobec tak ponurego obrazu kondycji ludzkiej ostatecznie jedynym możliwym rozwiązaniem pozostaje w domyśle samobójstwo. Przyznaję, że w tamtych czasach taka myśl często chodziła mi po głowie. W środowisku psychiatrycznym Bóg nie istnieje. Psychiatrzy umieszczają religijność na liście objawów nerwicowych. W tamtych latach dużym rozgłosem cieszyła się książka zatytułowana Nerwica chrześcijańska, która piętnowała katastrofalny wpływ rygorystycznego wychowania chrześcijańskiego na postępowanie ludzi. Narzucone z zewnątrz wychowanie miało kształtować osobniki niepewne, pozbawione szacunku dla siebie samych, skłonne do obwiniania się, nadmiaru skrupułów, zachowań obsesyjnych, a nawet histerycznych. Nieustanny lęk przed przekroczeniem nakazów sumienia miał alienować osobę wierzącą w poczuciu winy lub długu wobec Boga. Chociaż te teorie robią mi zamęt w głowie, to jednak nie udaje mi się zniszczyć mojej wiary. Coś w głębi duszy wspiera mnie, jak kil utrzymujący w pionie statki, nie pozwalający im utonąć w czasie sztormu. Moje przekonania chwieją się, ale utrzymuję się na powierzchni.
We właściwym momencie ruszę do przodu. Zgłębię wszystkie nurtujące mnie sprawy, by wyrobić sobie własną opinię. Pragnę się uczyć, poznać człowieka od podszewki. Wraz z upływem tygodni i miesięcy do mojej świadomości dochodzi jakiś nowy sposób percepcji. Spostrzegam, że kocham tych chorych ludzi, oderwanych od rzeczywistości, a nawet przychodzi mi to bez trudu. Rano cieszę się na myśl, że ich zobaczę i że będę z nimi przebywał. Zza fasady tych wyniszczonych ciał i zrujnowanej psychiki emanuje coś, czego nie potrafię nazwać, a co mnie pociąga. Zaprząta mnie pytanie, co to jest? Co sprawia, że ich kocham? Co sprawia, że ich kocham i że w zamian otrzymuję od nich miłość? Może jest w nich jakaś niezniszczalna sfera, coś, co nie może ulec zepsuciu, co lśni jak diament i pozostaje nieuchwytne dla rozumu? Nie, nie można zredukować osoby ludzkiej wyłącznie do aparatu psychicznego, który jest przedmiotem zainteresowania psychoanalityków. Jest w niej to coś ponad, zdolne wzbudzić w drugim człowieku przywiązanie i sympatię. To duchowe ponad, które pragnie miłości i ją daje. Wymiar duchowy bezpośrednio złączony z Bogiem, który odgrywa ważną rolę w procesie uzdrawiania osoby i remisji choroby. A potem była Teresa. Wpadają mi w ręce rękopisy autobiograficzne świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Dzięki nim odkrywam, z jaką mocą działa pierwiastek duchowy w procesie uzdrawiania osoby zaburzonej psychicznie. Dziwnej chorobie, która dotyka świętą w wieku 10 lat i w okresie późniejszym, towarzyszy bogaty zespół objawów psychopatologicznych. Wydaje się, jakby Teresa na jakiś czas odeszła do innego świata, świata psychicznej patologii, z którego wyszła dzięki interwencji nieba. Jej konstrukcja psychiczna pozostawała słaba przez całe jej życie, ale siła ducha utrzymywała ją na powierzchni, a nawet zaprowadziła na sam szczyt świętości. Doświadczenie pielęgniarza, oświecone pismami Teresy, doprowadziło mnie do kilku wniosków.
Człowiek to coś więcej niż tylko psychiczne reakcje, emocje, uczucia, namiętności, popędy. W człowieku jest pierwiastek duchowy, którego żadna choroba nie potrafi dosięgnąć, a tym bardziej zniszczyć. Dusza ma w sobie moc uzdrawiania i radzenia sobie z naszymi ludzkimi sprzecznościami. Dusza pozostająca w łączności z Bogiem otrzymuje dary Boże konieczne, by człowiek dojrzewał. Bóg działa w niej i przez nią. Dzięki temu dusza jest jak lśniący diament, promieniejący miłością. Dusza jest nieśmiertelna, przeznaczona do wieczności. Jej ostateczny cel sięga poza granice śmierci. Wezwanie do świętości nie dotyczy tylko ludzi zdrowych na ciele i umyśle, lecz także wszystkich osób o słabej lub chorej psychice, które cierpią na lęki, depresję, poczucie bezsensu. Już na początku rękopisów Teresa usuwa wszelką dwuznaczność. Jezus wszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał. I ci do niego przyszli. Święty Marek, rozdział 3, werset 13. Nie wzywa tych, którzy są tego godni, lecz tych, których sam chce, lub jak mówi święty Paweł, Bóg lituje się nad tym, nad kim zechce i miłosierdzie okazuje temu, nad kim chce się zmiłować. Leczenie farmakologiczne i psychoterapia nie wystarcza, by przywrócić zdrowie i chęć do życia. Ponadto człowiek musi osiągnąć harmonię wewnętrzną i w ten sposób przylgnąć do Boga, który go stworzył. Wiara nie tylko daje nowe fundamenty dla życia i nadziei, ale również obdarza duszę wolnością dzięki duchowym właściwościom leczniczym, jakie ją przepełniają. Święty Augustyn tak to podsumowuje. Stworzyłeś nas dla siebie, Panie, i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. W tej książce spróbuję opisać dziwną chorobę Teresy, która tak bardzo przybliżyła ją do tych, których klasyfikujemy jako niezrównoważonych, neurotyków, psychotyków, obłąkanych, samobójców i odrzuconych. Będę słuchał jej duszy, tego, co ma do powiedzenia o swoim spotkaniu z Jezusem, o tym, jak Jezus przyszedł, aby jej dotknąć i uleczyć jej pokiereszowaną psychikę.
Z jej doświadczenia własnej drogi do Damaszku wyłoniła się dalsza droga duchowa. Ujrzała światło dzienne jej mała droga miłości, na której Jezus dotyka tego, co jest we mnie skrzywione, poranione, grzeszne, chore, bojące się śmierci, niezdolne uwolnić się od ciężaru poczucia winy itp. Według Teresy nie ma tak tragicznego położenia, nawet najgorszego z możliwych, w których Jezus nie przyszedłby z pomocą. Jezus chce uzdrawiać, leczyć, zbawiać. By mu to umożliwić, wystarczy po prostu pokornie stanąć w prawdzie i przyznać, że nie mogę pójść dalej o własnych siłach, że sam niczego już nie potrafię uczynić. Wołanie dziecka do Ojca „nie mogę, nie dam rady” bardzo wzrusza Ojca i skłania go, by pochylił się nad maleństwem, wziął je w swoje ojcowskie ramiona i zaniósł na szczyty czułej miłości, których dziecko nie osiągnęłoby samo. Mój syn popełnił samobójstwo, a więc czy będzie zbawiony? Pyta mnie pewna matka, udręczona myślami i ze złamanym sercem. Nie czuję, by Bóg mi przebaczył. Przeżywam wewnętrzne piekło. Zwierza mi się pewien chłopak w poczuciu bezradności. Tyle lat już się modlę, a ciągle jestem w depresji, więc myślę, że Bóg mnie opuścił, że go nie obchodzę. Skarży się pewien mężczyzna, który już kilkakrotnie przebywał w szpitalu psychiatrycznym. Poprzestanę na tych kilku przykładach, po ludzku beznadziejnych, pozornie bez wyjścia. Pisząc tę książkę, modlę się za wszystkie osoby, z którymi się zetknąłem w moim kapłańskim życiu i powierzam je Teresie, prosząc ją o światło. Co ona może mi zaoferować? Czy takie osoby również mogą wejść na jej małą drogę? Pisząc te słowa drżę, ponieważ nie mam żadnej gotowej odpowiedzi. Czytając pisma Teresy, nabrałem przekonania, że mała droga jest kluczem, który święta oddaje w nasze ręce, żebyśmy mogli pokonać wszelkie cierpienie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Sam spróbuję pójść za nią, pewny, że święta karmelitanka zanurzy mnie powoli we wnętrzu swojej duszy. Udam się tam w poszukiwaniu kilku duchowych pereł, które będą mogły pomóc i uczynić wiele dobrego. Jestem bowiem przekonany, że Teresa czuwa nad nami, nie przestając w niebie czynić dobra na ziemi.
Droga mała Tereso, pozwól mi, mała siostro, podsumować to, co już zostało powiedziane, tym razem zwracając się bezpośrednio do Ciebie. Proszę Cię, byś towarzyszyła mi przy pisaniu tej książki i prowadziła moją rękę. Chciałbym najpierw przedstawić Cię czytelnikom, zatrzymując się nieco dłużej na Twoich przeżyciach z dzieciństwa i opisać je, jak się od nich uwolniłaś. Ty, która przeżywałaś okresy lęków i depresji, a nawet odczuwałaś pokusę samobójstwa, potrafisz dodać nam odwagi i otworzyć przed nami szlaki duchowe, którymi kroczenie uchroni nas przed rozpaczą i nie pozwoli zgasnąć światłu. W mojej posłudze kapłańskiej często bywałem świadkiem samobójstw młodych ludzi oraz nieskończonego pasma cierpień i poczucia winy, które po nich następują. Podejmując ten temat z Tobą, chciałbym znaleźć słowa, które koją i pocieszają, proponując czytelnikowi Twoją małą drogę miłości i ufności. Tę drogę, na której mówisz nam o Bogu, który jako dobry pasterz zawsze śpieszy na poszukiwanie tej najbardziej poranionej spośród nas owieczki. Dzięki Tobie, Tereso, wiemy już, że pasterz nie wróci do siebie na koniec dnia bez owej owieczki w ramionach, ponieważ, jak sama mówisz, nie można upaść niżej niż w ramiona Ojca. Ty, która doświadczyłaś zgryzoty koszmarnych skrupułów i udręki poczucia winy, głosisz wszem i wobec, że miłosierdzie Ojca nie tylko odpuszcza grzechy, ale także zalecza pogrzechowe rany w naszych sercach. W ten sposób wytyczasz nam drogę duchową, prowadzącą do uzdrowienia. W ten sposób wytyczasz nam drogę duchową prowadzącą do uzdrowienia, a jej sednem jest sakrament pokuty.